Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj czwartek, czwarteczek, to znaczy nagrodę za fut Champions i za Division Rivals. Dzisiaj, dzisiaj dużo zależy od tego, co trafimy. Jeżeli coś fajnego trafimy, to zmienimy skład, aczkolwiek nawet jak, coś, nawet jak nie trafimy, to i tak zmienimy skład, bo już ułożyłem skład, który ma sto zgrania, więc bardzo mnie to cieszy, ponieważ będzie coś nowego. I co? Po prostu zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Najpierw przejdźmy do, do Division Rivals, odbierzmy sobie monety, monety, no jasne, że monety oczywiście. Najpierw odbierzemy oczywiście niewymienne paczki, cztery mega paczki rzadkich kart, dużo paczek, dużo kart. No kurczę, no, najgorsze jest to, że zabrakło mi naprawdę mało punktów do pierwszej rangi, więc no troszkę żałuję, że się nie udało, ale no a, nie było, nie było siły, można, można powiedzieć, że nie było siły, ale może w tym tygodniu się bardziej postaramy, najpierw to jest ostatni fut Champions tak naprawdę, na, na który warto się tak mega warto starać, bo teraz są to Ultimate, więc no zobaczymy. Mistrzostwa fut, pora na piki, najpierw odbierzmy piki. Eee, no i co, no, kto mi się najbardziej przydał z tych pików? No, no wiadomo, no najbardziej no Neymar, no bądźmy szczerzy, ja najbardziej bym się cieszył z Neymara, w sensie Mbappe też jest fajny, Depaya bym raczej nie chciał, chociaż z drugiej strony mógłbym przepalić tego drugiego. Cieszyłbym się z Naniego, bo naprawdę z Naniego bym się ucieszył, więc zobaczmy. Pierwszy pik przed nami. Marquinhos? Okej. Marquinhos dziewięć trzy, no weźmiemy tego Marquinhosa, kto wie, może by mi się nawet przydał. No dobra, na razie niech będzie, na razie niech będzie Marquinhos, prawie Neymar, nie? Prawie Neymar. Ostatni pik przed nami i zobaczmy, kto się tutaj kryje, no niestety nic ciekawego, Andre, co prawda. Nie było niestety na niego, trochę, trochę mnie to boli. No ale co, weźmiemy tego Andre, dziewięć dwa i dziewięć trzy, nie najgorsze te piki. A teraz przejdźmy do paczek, proszę państwa, przejdźmy do paczek. Dwie paczki za sto ka i cztery za pięćdziesiąt pięć i walkout.
A.
Nie, brak ekranów. Okej. CONMEBOL, no jak zawsze. Może walkoucik? Nie, znowu brak, znowu brak ekranów. To nie jest dobra wiadomość, bo jednak to co z ligę, to fajnie by coś siadło. Arnautowicz. No dobra, dwie paczki bez żadnej historii za pięćdziesiąt pięć ka, to może teraz, może trzecia paczka, może w trzeciej paczce kryje się coś, co będzie warte odnotowania. Nie ma ekranów cały czas.
Otóż nie.
Wow, okej, okej, spoko. Ostatnia paczka za drugą rangę, nie było żadnych ekranów, to może, to może teraz. Co wy na to? Wow, są ekrany, dobra, już jest, już jest progres. E, Urugwaj, może Godin? Godin, osiem pięć, niewymienny Godin osiem pięć, także myślę, że się przyda do jakiegoś S B C, jeśli w ogóle cokolwiek wyjdzie jeszcze z tej ligę, bo dzisiaj jest czwartek, jutro jest piątek, te, jutro się tocy z ligę kończą, więc nieważne. Dwie paczki za sto ka, dwie jedyne wymienne paczki na dzisiaj. Czy będą niebieskie flary? Po prostu, żeby były walkouty, żeby były pieniądze, ok? O! O, czy to jest Team of the Season? To chyba jest Team of the Season, moi drodzy. To jest Team of the Season. Eee, Burak Yilmaz chyba, tak? Tak jest, Burak Yilmaz. Ile on ma overalla? dziewięćdziesiąt jeden, nice. No jest to mistrz, mistrz Francji, także ja jestem zadowolony. I jest to Tots Ligue jeden. Czy kto wie, czy coś kosztuje? No fajna karta. W sensie, pro, problem, problem jest taki, że on jest niestety takim trochę klocem, nie? Ile pan Burak kosztuje? No niestety tak no czterdzieści koła, ale czterdzieści koła to czterdzieści koła. Ostatnia paczka. Był to odcinek, może być jeszcze jeden w sumie. Nie, może być jeszcze jeden. Może być jeszcze jakiś Depay na przykład.
Albo brak walkoutu <laughs> też może być spoko. I to będzie Szwajcaria Burki. To będzie Burki. Słuchajcie, zanim przejdziemy do tego składu, to jeszcze muszę wam pokazać paczkę z gwarantowanym totsem Ligę, także proszę bardzo. Siemaneczko, z tej strony Alvin z przyszłości albo z przeszłości, nadal nie wiem, ale wiem natomiast tyle, że jest gwarancja Team of the Season z Ligę, proszę państwa, wreszcie to mamy. W środę, kiedy za dwa dni się kończy La Liga, La, Ligę. Tak, co mogę wam powiedzieć? Przepalamy dwa totsy. Dwa totsy oznacza, że będzie jeden potężny, ok? Ja w to wierzę. Przepalamy, no w sumie wszystkie te karty były z klubu. Musiałem jedynie kupić Gerarda Moreno za sześć tysięcy monet, także według mnie dobry deal. Jak najbardziej dobry deal. Przepalamy tych zawodników, moi drodzy. Piłkarz z Team of the Season, Ligę, gwarancja. Ja już wiem, ja już wiem, że nic nie trafi w tej paczce. Ja po prostu nie chcę się nastawiać. Ja nawet nie chcę się nastawiać, bo ja wiem, że nawet... Ja pewnie zobaczę flagę Brazylii, ale to nie będzie Neymar, ale co z tego? Content. drugiego czerwca, proszę państwa. Zobaczmy, co przyszykowało dla nas E A Sports w paczce zgwarantowane. Tylko żeby to nie była Holandia. Żeby to po prostu nie była Holandia, ja będę zadowolony. Po prostu. Ha! Wiedziałem, wiedziałem, dlatego się na nic nie nastawiałem. I jak sami widzieliście, właśnie pan Caio Henrique wleciał do składu i jak widzicie, połączy się. Połączy się z Marquinhosem, dzięki czemu Marquinhos ma pełne zgranie, Oblak na bramce i mamy oponenta. Zobaczmy, okej. O, widziałem tylko, że trafił Di Maria z pików, co się rzuciło w oczy, ale okej. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wszystko śmigało. Mam nadzieję, że będzie grało się lepiej. Wracamy w ogóle do formacji cztery dwa dwa dwa, bo ostatnio w Champions było grane cztery jeden dwa jeden dwa i mimo wszystko chyba jednak jestem bardziej fanem cztery dwa dwa dwa, już się bardziej przyzwyczaiłem, także zobaczymy. Zobaczymy jak Marquinhos będzie chodził, to jest ważne. I pierwszy odbiór, okej. Cristiano Ronaldo, zobaczmy, mam pomysł, nie taki pomysł, ale może być. Cristiano Ronaldo jeden do zera, chciałem tak ładnie zejść tym takim trikiem, ale okej, jeden zero, szósta minuta. O. Oj, to może być Oblak, tak jest, nie na pełnym zgraniu, ale to nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia. Niedobrze. Niedobrze Torres i niestety, w ogóle nieopinowany tutaj Fernando Torres. Gdzie to jest Optimus Torres, jasny gwint, człowieku. Di Maria w polu karnym. Zobaczmy. I Enrique. Okej, poradził sobie. Zambrotta w ogóle na S O będzie grał, także jest to też również jakaś zmiana, bo zawsze grałem nim na P O, więc zobaczymy, czy sobie da radę. Generalnie ta obrona Marquinhos-Zambrotta, no wydaje mi się, że raczej powinna dać radę chyba, nie? Taką mam nadzieję. Messi, dośrodkowanie, Marquinhos wygrywa główkę i Sanchez również, ale De Jong traci piłkę. Nie fajnie, nie fajnie. I Marquinhos. Na razie Marquinhos miał same odbiory, co jest, no na razie jestem zadowolony. Nazario. Aj, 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 ładne, ładne to było. De Jong. Pięknie, kolejny raz fake shot, kolejny raz to był zwykły fake shot, ale było warto. Frenkie de Jong na dwa do jednego, okej. No przypomnę, to są mecze Rivals o punkty, nie? Więc to jednak mimo wszystko trzeba się troszeczkę postarać.
Memphis. O kurde, ja pierdzielę. W ogóle warto wspomnieć o tym, że Memphis Depay ma dziewięćdziesiąt dziewięć podkręcenia, więc takie strzały finezyjne mają prawo bytu. Dobrze, Marquinhos, a nie to Zambro? Nie, Marquinhos, tak, Marquinhos. Naprawdę Marquinhos na razie jestem zadowolony. Jestem po prostu zadowolony, bo... Bo Ronaldo tutaj wybiega. Zobaczmy. Cristiano, lewa noga i to jest trzy jeden. Pięknie, bo on pewnie myślał, że zejdę na prawą nogę. Nie tym razem, proszę Państwa, nie tym razem. trzy do jednego. Cristiano Ronaldo. Piękne podanie, w ogóle ładnie się pokazał, wszystko pięknie poszło. Wygrajmy ten mecz najlepiej, będą punkty i będę zadowolony. Ciężary. Ciężary i Marquinhos po raz kolejny. Naprawdę Marquinhos w tym meczu totalny kozak. I pięknie. Caio Henrique. Naprawdę, obydwie karty, które trafiliśmy za ligę, oprócz oczywiście Andre, przydały się do składu. I to jest, to jest naprawdę niespotykane, bo zwykle kiedy coś trafiam, mówię, dobra, będzie to przypałki, a teraz jest w składzie, wszystko śmiga. Ja jestem zadowolony.
Nie ma.
I Marquinhos. Muszę zobaczyć, ile odbiorów miał Marquinhos w tym meczu, bo to już jest naprawdę nie wiem, który. Zobaczmy, Neymar. Neymar na cztery do jednego. Mamy to. Okej, wygrywamy, moi drodzy, cztery do jednego w tym debiutanckim meczu, można powiedzieć, bo było trochę nowych zawodników, trzeba przyznać. Ja jestem zadowolony, naprawdę. Muszę zobaczyć koniecznie, ile Marquinhos miał odbiorów, bo <laughs> zagrał niesamowity mecz. <clears throat> De Jong zawodnikiem meczu, dziesięć zero, bramka i... Okej, nie wiem czemu, ale zobaczmy. Udane odbiory, cztery na pięć u Marquinhosa najwięcej w całym zespole. Aha, De Jong miał najwięcej celnych podań. Okej, to by miało, to by miało sens, nie ukrywam. Czy możemy jeszcze zrobić na sam koniec odcinka yy, Totsa, reszty świata lub M L S? Naprawdę liczę, że wleci na niej, bo jednak dwa tysiące sto trzy punkty goś miał. Co jest grane? Dobra, więc słuchajcie, na sam koniec jedna paczka Ligę Premium i Tots R L, R L, R S plus M L S. Najpierw otwórzmy paczkę francuską i może jakiś totsik, jakiś walkoucik? Nie? Nie ma ekranów, okej, przewijamy. Team of the Season M L S plus R S. Chcemy zobaczyć flagę Portugalii, lewe skrzydło i Orlando City. Taki, taka jest moja prawda, prawda futbolu. Zobaczmy. Kogo trafimy? Eee, nie wiem, nie, nie mam pojęcia, kto to jest. osiem pięć, Boże drogi, Mensa. No nie wiem, czy to nie jest najgorszy to, jaki można było trafić tak naprawdę. Można i tak, słuchajcie, można i tak. Ja i tak jestem zadowolony z dzisiejszych nagród. Marquinhos będzie do składu, ten Enrique tak samo wyląduje w składzie, więc dobra, słuchajcie, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro. Mam nadzieję, że E A Sports jednak coś wyda dzisiaj w czwartek wieczorem i będzie coś do zrobienia jutro, nie? Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.